Witajcie bez ładu składu. Z Bożej łaski jesteśmy w Mościcach na pikniku lotniczym. Na początek mamy wóz strażacki. Tam mamy żużel. Ale się chyba nic na żużlu nie dzieje. Ciężko się przebić przez tabuny ludzi. Tu mamy ludzi bawiących się w parku. Samochód wojskowy, transportowy.
Wiejskich, paski z pasją wielkiej wsi, drożdżówki,
Kolejka do niego.
drożdżówki, pierogi, pierogi z mięsem, koty, koty czarne, drożdżówki, kawa drożdżowa. Yy, tam panie z koła gospodyń wiejskich.
Jelcz.
Jeszcze a propos właśnie, bo najważniejsze, no, przy takim lotniczym pikniku Marcinka koło gospodyń wiejskich mają panie grochówkę wojskową, tak?
Tu bazuka.
I zapiekanki, grochówka wojskowa i zapiekanki, tak więc warto korzystać. Tutaj mamy obok futraki, coś zimnego, lody, napoje, moi kochani.
Słono na bazukę.
Oczywiście balony z helem, stoisko dla tych najmłodszych, gry zabawy, ale również i malowanie, tam czekają.
Zabawki.
A jeżeli ktoś by chciał skorzystać z łazienki, słuchajcie, to jest ważna informacja. Wchodzimy do centrum, tam są łazienki, można się umyć. Bardzo proszę korzystać z łazienek w centrum.
Figurki Lego są.
To nie są łazienki warszawskie, ale takie same łazienki, moi kochani. Tak więc wchodzimy, korzystamy, można się schłodzić, obmyć. Zapraszam serdecznie. Bez opłat oczywiście.
Pistolety. Modele samolotów. Latawce.
Wiesz, podziękuj pani ładnie.
Magnesy. Kolejne zabawki. Tu mamy szyldy z samolotami. Na jakieś tam wszelakie tam stoliki. Przechodzimy na tę stronę. Samoloty z papieru, klocków, naszywki, nie naszywki. Tu się coś dzieje. Balony się tu składa. Tutaj pistolety. Wata cukrowa, popcorn.
A tu gospodynie wiejskie, rękodzieło, sceny zaporowe. Tu scena. Tutaj w białym namiocie mamy tatuaże tymczasowe. Takie, co się nakleja naklejkę i, i ten, i gąbeczką robi. Popularne dość na festynach. Hel, zamówienia, żarciowozy. Tam za niedługo będziemy. I tu żarciowóz. Tam będą jakieś militaria. W środku są warsztaty ze składania samolotów, co ludzie składają. No to w tej części jeszcze nie byliśmy teraz. I mamy tu, co by tu powiedzieć, że my tu mamy, jak to się nazywało, paralotnie. Spalinowe to się tak nazywało? Chyba tak.
Ale do lądowania to pan musi tak jakoś, żeby troszeczkę chyba te. Aha, mocno na nim.
Nie byłem jeszcze dane polatać paralotnią. Tu mamy samoloty, modele. A tu już nie modele. Szybowiec prawdziwy.
E, to tak, koledzy, tak? Jak masz na imię? Nikodem. Karol? Proszę.
Mamy przyczepkę do transportowania pewnie tego szybowca, jak zgaduję. Tu mamy dmuchańca. Obok dmuchańca mamy jakąś tam wioskę wojskową.
sto trzynasty Batalion Lekkiej Piechoty w Tarnowie.
Takie coś sobie zrobili.
sto trzynasty Batalion jeszcze jest, oni do siedemnastej, jeszcze tam można podejść, porobić sobie zdjęcia, zobaczyć. Rokop ziemi tarnowskiej, Zakłady Mechaniczne Tarnów S A i przypominam o strzelnicy, moi kochani, dla dużych i dla małych. Tam obok basenów, na parkingu, warto podejść do strzelnicy, można sobie postrzelać z broni, z amunicji ostrej. To jest ciekawe, z ostrej amunicji strzelamy, dorośli, dzieciaki, broń laserowa. Idziemy, ustawiamy się. Stowarzyszenie Lotnictwa Eksperymentalnego E A A dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, sekcja rekonstrukcji Imienia szesnastego Pułku Piechoty, oni tam cały czas są, moi kochani. Warto do nich podejść, zobaczyć nie tylko uzbrojenie, ale też i zobaczyć, jak wyglądało mundurowanie, no i na przykład jak wyglądały sekcje obronne, a dokładnie tutaj my mamy takie dwa ogromne punkty przygotowane, uzbrojone, tak więc taka lekcja żywa historii.
I tam coś chyba jeszcze jest na końcu. Tam w oddali majaczy plac letni. A tutaj są ciężarówki ze strzelnicą. Ale kolejka troszkę jest. Nie wiem, czy się płaci, czy nie. Tak jest w środku. Strzelanie bojowe, laserowe, jakieś tam. No i to chyba wszystko. Nie ma zdrowia ani czasu, żeby siedzieć dłużej. Więc wystarczy. Tam mamy ten stadion zrobiony na potrzeby igrzysk i w ogóle jest nieużywany.